Któryś za nas.
Nadeszła godzina drogi. Tyle już przebył palestyńskich dróg, po górskich ścieżkach Judei, po zakurzonych drogach Galilei, przez niechętną mu Samarię. Szedł w spiekocie dnia, w utrudzeniu wielkim, siejąc słowa dobrej nowiny, rozdzielając bez miary miłosierdzie i dobroć. Gdziekolwiek zbłąkana owieczka zaplątała się w ciernie, tam zjawiał się dobry pasterz. A teraz została mu ta jedna droga. Droga, którą trzeba było obsiać nie słowem, ale zrosić krwią, która jest ceną miłości. Miłość nie pozwala się zatrzymać w połowie drogi. Trzeba iść do końca, a On do końca nas umiłował. I szedł drogą wśród obojętności, nienawiści tłumu. Jakże samotny może być człowiek w tłumie. To jest wtedy przerażająca samotność. Wśród tego tłumu w godzinie drogi jest gdzieś i moje, i twoje miejsce, siostro i bracie. W tym tłumie słyszę także moje imię. W tym tłumie mogę rozpoznać moją twarz. Czy jest to twarz współczującego serca, twarz człowieka mającego odwagę, jak Weronika, wyjść z tłumu, by otrzeć łzy, przywrócić godność ludzkiej twarzy.
Czy jest to twarz człowieka, który ma w sercu odrobinę miłości, wyciskającej łzy żalu i skruchy i współczucia dla każdej ludzkiej biedy, wyzwalającej miłosierdzie? Pozwólmy się wyrwać z tłumu, jak Szymon. Miejmy odwagę wyjść z tłumu, jak Weronika, z tłumu zastraszenia i obojętności. I miejmy odwagę i siłę wyjść z tłumu, by podać pomocną dłoń, otrzeć łzy smutku i podzielić się sercem jak chlebem. I miejmy odwagę jako uczniowie Chrystusa, jako katolicy, być sobą we wszystkich wymiarach życia i nie kryć się za zasłoną bezmyślnego, dającego się manipulować hasłami i pustosłowiem tłumu. I nie pozwólmy zepchnąć się do tłumu, którym łatwo manipulować chwytliwymi, modnymi hasłami, za którymi kryje się czasem wyłącznie pustka. Być tylko masą tworzącą tłum z własnego wyboru albo może z przymusu, to przecież ubliża naszej ludzkiej i chrześcijańskiej godności. Przecież tylko ja, człowiek, potrafię kochać i nienawidzić. Potrafię dążyć i tęsknić, przeżywać chwile radości i szczęścia. Przecież ja jestem powołany, by tworzyć wspólnotę. Dlaczego więc ciągle wchodzę w tłum? Tłum przeciętności, tłum uciekający od odpowiedzialności, tłum, w którym łatwo zakryć swoje prawdziwe oblicze. Szymon z Cyreny został wyrwany z tłumu. Chyba się buntuje. On ma nieść krzyż jakiegoś skazańca, ale przymuszony nie miał innego wyboru.
Czy naprawdę nie miał wyboru? A może w jego sercu zapłonęła iskierka litości, współczucia, iskierka miłosierdzia dla umęczonego człowieka. I może tę odrobinę miłości odkrył Jezus, który pozwolił, by właśnie on, Szymon, dostąpił tego poniżenia i wywyższenia zarazem. Za tyle dobroci i miłości wypadałoby, żeby znalazł się tam człowiek o wrażliwym sercu i miłosiernym sercu. Może jeden z uleczonych trędowatych, może sparaliżowany z nad sadzawki, uzdrowiony po trzydziestu ośmiu latach choroby, może jeden z niewidomych, którym Chrystus wzrok przywrócił, a może któryś z uczniów Chrystusa, którzy obiecywali wierność. Gdzie jest teraz ich wdzięczność? Gdzież oni są? Uzdrowieni, uwolnieni od złych duchów, nakarmieni cudownie chlebem, przejęci Jego nauką, zasłuchani w Jego słowa. Oni weszli w tłum. Oni stali się tłumem, zalęknieni, ukrywający się, obojętni. Jakże straszny może być tłum, który wyrywa trzcinę nadłamaną, który gasi tlącą się iskrę dobroci i wdzięczności, który odbiera odwagę dobrego czynu. A tymczasem zdjął mu ciężar z ramion człowiek daleki. Jego droga życia skrzyżowała się tak bardzo przypadkowo z drogą cierpienia Jezusa. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Szymonie z Cyreny, Bóg, który jest miłością, zapłaci ci łaską wysłużoną na krzyżu, który teraz niesiesz. Szymonie, nie buntuj się. Krzyż, który pomagasz nieść, jest właściwie twoim i moim krzyżem. To Jezus niesie go za nas. Wytrwaj do końca.
A potem przyszły wieści o zmartwychwstaniu. Być może Szymon w chwilach samotności na nowo przeżywał wspólnie przebytą drogę. Może czasem cichaczem wychodził poza bramy miasta i stawał w miejscu, które tylko on jeden pamiętał, i mówił do siebie: tu się z nim spotkałem. Nie wiedziałem, kim był. Myślałem o nim z niechęcią, ale odtąd szliśmy razem. Niosłem jego ciężki krzyż. Nie wiedziałem wtedy, kim on był. Nie znałem go, ale on mnie znał. Wiedział o mnie wszystko. Oddał mi swój krzyż i pozwolił sobie pomóc. To, co było kiedyś powodem zawstydzenia, staje się teraz powodem do dumy. Jezus niesie krzyż na ludzkich drogach. Jego droga krzyżuje się i przecina z tyloma ludzkimi drogami. Spotyka się z drogą każdego z nas i na każdym spotkanym wyciska swoje znamię. Człowiek wraca do domu jak Szymon, do domu wygody i spokoju. Czasem wraca do domu budowanego na piasku przelotnych haseł, na płytkim fundamencie kariery, sukcesu, władzy, domu budowanego tylko na dziś doczesności, bez jakiegokolwiek spojrzenia na jutro wieczności, za którą tęskni przecież ludzkie serce. I my wracamy do domu naszych marzeń, naszych myśli, naszego serca, naszych zamierzeń, planów życiowych, które chcemy zrealizować. I oto ktoś przecina nam drogę. I to w najbardziej niedogodnym momencie. I nie pytając o naszą zgodę, wkłada nam na ramiona ciężar, którego nie chcemy. Nie pytając o zgodę, zasiewa w naszej świadomości jakiś trudny do opanowania niepokój, formułuje jakieś obowiązki, które każą nam iść w innym kierunku i podejmować wysiłki, których nie chcemy.
Wszystko było już zaplanowane, ale wystarczyło jedno nieprzewidziane zdarzenie, jedna chwila i człowiek idzie tam, dokąd wcale nie zamierzał iść i niesie to, czego wcale nie zamierzał nieść, a co jest nieraz bardzo ciężkie. Może to jest ktoś bliski Twemu sercu, kto zawiódł Twoje nadzieje, może zdrowie, które utraciłeś, a może jedno z tych wielu rzeczy, które Cię zawróciły z wybranej drogi życia i kazały Ci iść drogą, której wcale nie wybierałeś i być kimś, kim być nie chciałeś. Bo ludzkie drogi nie są drogami Bożymi, ani myśli ludzkie nie są myślami Bożymi. To On, Jezus, przecina moją drogę życia, aby mi tę prawdę uświadomić. To On, nierozpoznany Chrystus, oddaje człowiekowi na chwilę swój krzyż. To On pozwala mi na chwilę dźwigać mój krzyż, który On niesie za mnie, by wyprostować moje drogi życia, by wyprowadzić mnie z zalęknionego tłumu, by włączyć mnie w troskę o to, co ważne, co najważniejsze w życiu, by mnie wprowadzić na moją, dla mnie tylko przeznaczoną życiową drogę, która zakończy się zmartwychwstaniem ku prawdziwemu szczęściu. Spróbujmy dostrzec ukryty sens tych wydarzeń i rozpoznać w nich Chrystusa idącego z nami. A wtedy co, to, co przy pierwszym spotkaniu wydawało się przyczyną rozpaczy, w końcu okaże się źródłem radości. Chrystus pozwala mi na chwilę doświadczyć ciężaru krzyża, który On za mnie niesie, ale tylko po to, by wraz z tą cząstką ofiarować mi to, co najpiękniejsze, łaskę zbawienia i miłosierdzia na tym krzyżu wysłużoną. I kto weźmie choćby na moment ten krzyż, weźmie wraz z nim swoje szczęście i weźmie nadzieję życia. Błogosławieni miłosierni. Kiedyś ksiądz Twardowski pisał te znane słowa: śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Miłość odkrywa brata w drugim człowieku, który w tym momencie nas mija. Iluż ludzi codziennie mijamy.
Spotykamy, rozmawiamy, dla nich pracujemy lub oni dla nas. To nasza godzina drogi i ile okazji do okazania miłości. Jak my te okazje wykorzystujemy? Święty Augustyn miał kiedyś powiedzieć: boję się Jezusa przechodzącego obok. Jezusa, którego mijam bez zatrzymania się przy Nim, bez zaproszenia Go do rozmowy, do wspólnoty. A przecież On przechodzi obok mnie tyle razy dziennie w tylu ludziach, o których sam powiedział: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych. Obok człowieka można przejść różnie. Można go mijać spokojnie i obojętnie, tak jak samochody mijają się na ulicach. Można mu nie mieć nic do powiedzenia, można się zamknąć w sobie, innych nie zauważać. Ale na skrzyżowanie ludzkich dróg można wyjść inaczej. Można iść do człowieka i nieść serce na dłoni i miłością się dzielić, która nie rezygnuje z prawdy, która wznosi się ponad różnice, dostrzeże człowieka, tak jak Weronika na drodze krzyżowej Jezusa. Przez Twoje oczy, Weroniko, poprzez oczy wszystkich ludzi podobnych do Ciebie, przenika Jego twarz, twarz umęczona. To wy często nieznani, delikatni i dyskretni, potraficie w tłumie ujrzeć i rozpoznać tę twarz we wszystkich czasach, w każdej cierpiącej twarzy i sercu. Potraficie zawsze wypatrzeć tę twarz, która potrzebuje otarcia, wypatrzeć odruchem serca. Oby ten dar waszego serca posłużył zawsze człowiekowi cierpiącemu i Bogu, który cierpi w człowieku. Dar miłosiernego czynu, dar dobrego słowa, dar waszego serca, czułego na krzywdę, dar miłosierdzia. Jezu, spraw, abym nie przechodził obojętnie obok nikogo z moich sióstr, braci, w których mieszkasz Ty sam.
Obym doświadczając Twojego miłosierdzia, dobroć i miłosierdzie innym okazywał. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. W godzinie drogi krzyżowej nie mogło zabraknąć tej, która wytrwała w miłości do końca. Stała na skraju drogi. Matka znalazła go, jak wtedy w świątyni jerozolimskiej. Synu, cóżeś nam uczynił? Oto z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Przyszła jak wtedy w Kanie Galilejskiej. Uczyńcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Jezus podnosi oczy, patrzy na jej zapłakaną, kochaną twarz. Skrzyżowały się ich spojrzenia. Nie mówili nic. Czy było coś do powiedzenia? Czy były słowa mogące oddać ich ból? Czy istniało słowo mówiące więcej niż rozszerzone bólem oczy matki i udręczony cierpieniem wzrok syna, co Bogiem był i człowiekiem? Spotkanie z matką bez słów, w milczeniu. Miłość rozumie bez słów. Dopiero taka miłość wszystko przetrzyma, wszystko zniesie, we wszystkim pokłada nadzieję. Miłość, która umie milczeć, która umie spotkać się w milczeniu, ale w milczeniu, które widzi, które dostrzega, które nie jest obojętnością, w milczeniu, które jest zasłuchaniem, które całe jest zrozumieniem. Panie, dziękuję Ci za Twoją matkę, która dyskretnie i w milczeniu jest ze mną w godzinie mojej drogi, na mojej drodze krzyża. I dziękuję Ci za tę cichą i milczącą posługę wszystkich matek, za ich ofiarną miłość, za ich troskę, za ich codzienny trud, za te matki, które zawsze, od początku do końca, z miłością trwają na krzyżowych drogach, na krzyżowych drogach swoich najbliższych sercu. Maryjo, Twój ból ośmiela nas, by odkryć przed Tobą i Synem Twoim wszystko, całą głębię naszych serc i powiedzieć: dziś patrzymy w Twoje oczy, o Matko. Maryjo, przecież Ty wiesz o wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia i nasze dążenia. Powiedz Synowi, powiedz o nas Synowi. W Kanie Galilejskiej, gdy zabrakło wina, rzekłaś do sług, wskazując na Chrystusa: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Wypowiedz te słowa i do nas. Wypowiadaj je wciąż. Ty spraw, abyśmy Twojego Syna słuchali, żebyśmy Go słuchali dzień po dniu i uczynek po uczynku, żebyśmy Go słuchali także wówczas, gdy wypowiada rzeczy trudne i wymagające. Zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Amen.